Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was na moim kanale Gotowanie z cukrzykiem. Dzisiaj dalsza część naszych mieszanek przypraw. Już wiecie, że powstał filmik u mnie Gotowanie z cukrzykiem. Jest wegeta sucha domowa, praktycznie do wszystkiego, zdrowa, czubryca zielona używana do ryb, zup, surówek, bulion w płynie, jest to bulion bazowy, warzywny do zup, sosów. Także to, takie filmiki, jak powstaje krok po kroku e, wegeta sucha, czubryca zielona i bulion warzywny bazowy do zup, sosów jest na kanale Gotowanie z cukrzykiem. Dzisiaj robimy przyprawę węgierską. Odłożę to. Tak, i dzisiaj robimy sobie przyprawę węgierską. Jest to potrawa <clears throat> do pomidorów, papryk, do mięs faszerowanych, do warzyw, na ostro. Także do tego będzie nam potrzebne trzy łyżki ziół prowansalskich. Mamy zioła prowansalskie. Trzy łyżki. O, i to wsypię, to będzie trzecia. Trzy łyżki ziół prowansalskich, dwie łyżki ostrej papryki, ostra papryka, dwie łyżki, słodka papryka, jedna łyżka, dwie łyżki suszonej natki pietruszki, natka pietruszki, dwie łyżki, granulowany czosnek, jedna łyżka, Suszone liści lubczyku, jedna łyżka, ale tutaj już końcówka jest, to ja wsypię już to do końca. Jedna łyżka suszonej marchwi, ale ja dam włoszczyzny suszonej. Jedna łyżka. Jedna łyżeczka suszonej cebuli. To ja dam pół łyżki. Kilka ziaren gorczycy. Pół łyżeczki soli kłodawskiej. Sól kłodawska, gruboziarnista. To będzie pół łyżeczki. Mamy przygotowane w blenderze. Zakręcimy i zmielimy na gładko. Zaraz pokażę efekt. Mamy zmielone nasze przyprawy na, na gładką, fajną przyprawę jednolitą. To jest przyprawa węgierska do dań z pomidorami i papryką, do mięs czy faszerowanych warzyw. Ale nie tylko. Do gulaszy też się przyda. Także do słoiczków będzie następna przyprawa. Już powstało i możecie sobie oglądnąć gotowanie z cukrzykiem. Mamy wegeta sucha, czubryca zielona, bulion, czyli bulionetka w płynie do zup sosów, warzywna. I teraz nam powstała przyprawa węgierska. Do następnego. Dziękuję. Do zobaczenia. Do usłyszenia.